Jest małe, a tym samym idealne do miasta. Czy to wystarczy, by oferowane od tego roku odnowione Renault Twingo podbiło serca polskich kierowców? W 1992 roku Renault pokazało Twingo pierwszej generacji. Nietypowy kształt nadwozia i wyjątkowe w małym aucie rozwiązania wnętrza wręcz szokowały. Gdy w 2007 roku pojawiła się druga generacja, francuski samochód przyjęto już nie tak entuzjastycznie. Obecnie model po liftingu również nie szokuje, ale trzeba przyznać, że niektóre zmiany nadały mu bardziej wyraziste oblicze. Dotyczy to przede wszystkim charakterystycznych okrągłych świateł na zderzaku. Ładne czy nie, to już kwestia gustu, ale na pewno wyjątkowe. Auto można jeszcze bardziej wyróżnić, jeśli zamówi się różnego rodzaju okleiny zewnętrzne, spoiler dachowy, obudowy lusterek pomalowane w innym kolorze niż karoseria i alufelgi. Wnętrze zostało utrzymane w mało radosnej kolorystyce. Panują tu szarości, a jedynym kontrastowym elementem są czerwone przeszycia na fotelach i obudowy wskaźników. Obsługa przełączników w kokpicie nie sprawia problemów. Wnętrze zadziwia niesamowitą przestronnością jak na samochód tej klasy. Dotyczy to przede wszystkim tylnego rzędu siedzeń. Konkurenci nie mają szans pod tym względem. W dużej mierze wygospodarowana przestrzeń na nogi to zasługa przesuwanych indywidualnych siedzeń. Trzeba jednak pamiętać, że po odsunięciu ich maksymalnie do tyłu, na bagaże pozostaje niewiele miejsca, bo kufer zmniejsza się do minimalnej pojemności 165 litrów. W Polsce samochód oferowany wyłącznie jest z benzynowym silnikiem 1.2 o mocy 75 koni mechanicznych. Występuje również sportowa odmiana RS z benzynową jednostką 1.6 o mocy 133 koni mechanicznych. Zastosowany napęd nie przynosi autu wstydu. Z wystarczającym wigorem zabiera się do pracy już przy niskiej prędkości obrotowej i pozwala rozpędzić się do 100 km na godzinę po 13 sekundach. To dobry wynik w porównaniu z konkurencyjnymi modelami. Także pod względem elastyczności na czwórce silnik wypada korzystnie. Nie można tego za to powiedzieć w przypadku ostatniego biegu. Jego długie przełożenie sprawia, że przyspieszenie trwa i trwa. Pod względem głośności silnik dobrze sprawuje się w mieście. Za to szybka jazda na trasie objawia się wzmożonym hałasem dochodzącym spod maski. Twingo nie należy do paliwożernych, bo średnie spalanie na poziomie 6 litrów na 100 km to dobry wynik, choć trzeba przyznać, że rywale potrafią być oszczędniejsi. Nasze zastrzeżenia budził sposób działania skrzyni biegów. Drogi prowadzenia dźwigni są zbyt długie, a poszczególne przełożenia włącza się z wyraźnym oporem. Pochwały należą się za zawieszenie. Pomimo niewielkiego rozstawu osi udało się tak zaprojektować podwozie, by nie występował efekt galopowania, do czego często dochodzi w małych autach. Zaletą układu jezdnego jest również dobre tłumienie nierówności. Mniej pochlebnie można się wyrażać o prowadzeniu auta bez ESP. Na zakrętach zdarzało się, że po odjęciu gazu tył uciekał na zewnątrz łuku. W porównaniu z rywalami mniej precyzyjnie pracuje układ kierowniczy. Twingo to idealny pojazd do miasta. Nie ma większego problemu, by podróżowały nim 4 dorosłe osoby. To zasługa dobrej przestronności z tyłu. Oczywiście, trzeba pamiętać, że zajmowanie miejsc w drugim rzędzie foteli będzie utrudnione z powodu braku tylnych drzwi. Na zadowalającym poziomie są dynamika oraz komfort resorowania. Przydałaby się lepsza skrzynia biegów i wygodniejsze przednie fotele.